Cześć, chcielibyśmy Was zaprosić na cykl filmików o zwierzętach domowych, które tworzy dla Was polska marka Vitapol. Więc jeśli planujecie zakup lub adopcję królika albo jakiegoś innego małego ssaka, to zapraszamy Was do śledzenia naszego kanału. Postaramy się Wam opowiedzieć, jakie są wymagania poszczególnych zwierząt domowych, a także pomożemy Wam przygotować się na ich przybycie. Pierwszym domowym pupilem, o którym Wam opowiemy, jest królik. Z naszych filmików dowiecie się m.in. jaka jest odpowiednia klatka dla królika, w którym miejscu powinna ona stać, a także co powinno wchodzić w skład jej wyposażenia. Omówimy również kwestię żywienia, odpowiedniej higieny i dbania o zdrowie królika, a także przybliżymy Wam kwestię aktywnego spędzania czasu z królikiem tak, aby zaspokoić jego wszelkie potrzeby życiowe. W odpowiednim przygotowaniu całego cyklu filmików pomaga nam Bydgoska Fundacja Arbuz, której członkowie opowiedzą, jak powinna wyglądać prawidłowa opieka nad królikiem, a także jakie błędy najczęściej są popełniane. Zapraszamy!